Film powstał w celach humorystycznych. Nie traktuj go poważnie. O, jest choinka. Muszą być jakieś konkretne prezenty pod nią. Siema Arnold, co tam u ciebie? Widzę, że troszeczkę broda zarosła. Jest choinka. A co to pod nią? Co to jest za czołg? Jakiś nowy kołowiec. To jest chyba B Z, z boku ma literkę B. Jezu, jakie opuszczanie armaty. Minus trzydzieści osiem stopni, co za koks. Special Edition. Cześć Mila, co tam u ciebie? No i nic. Arni, do przyszłego roku chyba, już byłeś z nami dwa lata. Czołg, koks, naprawdę. Trzeba go będzie zmarkować. No dobra, jeden czołg Special Edition B Z już jest w moim garażu. Nikt po prostu nie ma tego czołgu. Teraz czas na trzy pudełeczka noworoczne. Rozpakujemy sobie je tutaj razem z wami. Prawie że na żywo, no ale okej. No to lećmy z pierwszym pudełeczkiem. Zobaczmy, co tam jest. Jedzie pociąg, kolej tutaj transsyberyjska chyba jakaś. <laughs> No i są samochody z naszymi paczuszkami, z naszymi czołgami. A więc rozpakujmy pierwszą paczkę. A w niej mamy kryształ górski, ciepły bursztyn, dwieście pięćdziesiąt golda. I uwaga, coś jedzie, jest królik czy tam zając, to chyba Progetto. Moim zdaniem to jest Progetto, czyli najlepsza premka w grze na tą chwilę chyba, z tego co mi się wydaje. Uwaga, czy to jest Progetto? No niestety, to jest chyba Arni. Iron Arnie. Ale co to, kolejny czołg jedzie? To chyba Burask albo Chieftain, nie no. Trzymajcie mnie, bo chyba spadnę z krzesła. Serio, drugi czołg w pierwszej paczce? Co to jest? Łe, B Z. Kurde, najgorszy chyba czołg w stawce. Okej, pora na kolejną skrzynkę. A w środku mamy kryształ górski, czysty szmaragd, pięćset golda i uwaga, nie no, nie wierzę, kolejny czołg, kolejny czołg ósmego tieru. Ten zając to normalnie mnie prześladuje. Tym razem to będzie chyba Ebola. Tak mi się wydaje, że to może być Ebola. Jest tutaj prawdopodobieństwo jak najbardziej bardzo wysokie. A to jest co? Vipera. Nie no, Vipera włoska. Ja nie mogę, jedzie kolejny czołg. Jednak, tak jak mówią, cuda się zdarzają. Tym bardziej w nowym roku. Co tym razem tutaj jedzie do nas? Ludzie, trzymajcie mnie. Tornwagn. Tornwagn. Tak, to jest szwedzki czołg prosto z Ikei. My God. Dobra, pora na ostatnie pudełko. Jak tu będzie czołg premium, to normalnie, nie wiem, zaczynam grać w totka. Nie no, nie wierzę. Kolejny czołg premium jedzie właśnie do mnie w śnieżnej zamieci. Co to tym razem będzie? Słuchajcie, nie mam pojęcia już. A M B T. To jest A M B T. Ale ja już mam A M B T.
Ale jak to mówią, jednym na rybki, drugim do kościoła, także przyda się druga taka sama maszyna. Jak widzicie, dokonałem czegoś niemożliwego. W trzech paczkach pięć czołgów premium, plus oczywiście do tego gold. Takiego openingu chyba jeszcze nikt nie widział. Oczywiście pamiętajcie o zostawieniu łapek w górę i subów. Zostawiam was z, tą, z takim przemyśleniem tego właśnie, co tutaj się wydarzyło, bo to się naprawdę fizjologom nie śniło. Dodatkowo pod choinką znalazłem czołg B Z na kółkach Special Edition. No, naprawdę jestem pełen po prostu nadziei i radości. Teraz cały rok będę mógł grać nowymi czołgami. Dajcie znać, co wy wylosowaliście w tegorocznych paczkach świątecznych. Tymczasem trzymajcie się cieplutko. Cześć!